Mam na imię Jerzy i jestem byłym księdzem katolickim, a obecnie uczniem Jezusa Chrystusa. Jestem wdzięczny Jezusowi Chrystusowi, że dał mi poznać samego siebie, jaki jest naprawdę. Zaingerował moje życie, przebaczył mi moje grzechy, dał mi możliwość czytania Biblii ze zrozumieniem i wyciągnięcia z niej wniosków dla własnego życia. Ale nie zawsze tak było. Jak to się stało? Pochodzę z rodziny typowo katolickiej. Można powiedzieć gorliwie katolickiej. Miałem bogobojnych rodziców. W takiej atmosferze zostałem wychowany. Jednak w czasach komunistycznych znalazłem się pod wpływem propagandy socjalistycznej i moje myślenie bardzo zbliżyło się do tej filozofii. Jednocześnie byłem zaangażowany w ruchu kościelnym, byłem ministrantem, lektorem w swojej parafii. Nie mogłem zanegować istnienia Boga. Światopoglądowo jednak właściwie, można powiedzieć, byłem socjalistą. Należałem nieformalnie, ale jednak do Związku Młodzieży Socjalistycznej. Widziałem sprzeczność pomiędzy wartościami obydwu systemów. Przynajmniej tak mi się wówczas wydawało. Nie wiedziałem, kim mam być, kim jestem. W takim rozdwojeniu wołałem do Boga. I On odpowiedział. Było to dokładnie 15 lipca 76 roku. Jezus dotknął mojego serca. Odczułem to wręcz namacalnie, fizycznie i miałem przeświadczenie, że mam do czynienia z Bogiem żywym. To nadzwyczajne wydarzenie, racjonalnie dla mnie niewytłumaczalne, a jednak rzeczywiste, trwało około 10 minut. Powiedziałem wtedy: Jezu, do Ciebie należy moje życie i Tobie chcę służyć.
Co się zmieniło? Ustąpiło dotychczas towarzyszące mi rozdwojenie i swego rodzaju młodzieńczy bunt. Wróciło racjonalne myślenie, racjonalna ocena rzeczywistości. I nigdy więcej od tego momentu nie musiałem modlić się w oparciu o wyuczone formuły, które znałem z domu i z kościoła, w którym uczestniczyłem, ponieważ modlitwa sama wypływała z mojego serca. Kiedy zdawałem maturę, musiałem odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej. Wówczas z tyłu głowy pozostawały w pamięci słowa, które wypowiedziałem wobec Jezusa. Do Ciebie należy moje życie i Tobie chcę służyć. Służyć Jemu wówczas w mojej świadomości oznaczało potrzebę zostania księdzem, ponieważ nie widziałem innej alternatywy. I tak też się stało. Poprzez znajomych księży trafiłem najpierw do zakonu, więc rok nowicjatu, później studia teologiczne w seminarium i święcenia kapłańskie. 7 lat przygotowania i prawie 7 lat bycia księdzem. W międzyczasie, w czasie studiów teologicznych miało miejsce drugie istotne moje odkrycie. Było to w kontekście tak zwanych rekolekcji oazowych, ruchu Światło-Życie. Razem z młodymi ludźmi czytaliśmy Biblię, dzieje, konkretnie Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, który opisuje życie pierwszych chrześcijan. I wtedy po raz pierwszy ze zrozumieniem przeczytałem, że ci, którzy uwierzyli w Jezusa, trwali we wspólnocie, w modlitwie, w łamaniu chleba. W pewnym momencie zobaczyłem właśnie dokładnie my na tej polanie górskiej, siedząc w kręgu, dokładnie to robimy. Wtedy po raz pierwszy dotarło do mojej świadomości, że istotą Kościoła nie tyle jest instytucja, organizacja, sam rozbudowany kult, ale te prozaiczne rzeczy, które cechowały życie pierwszych chrześcijan. Idąc tym tropem, zainspirowany ideą i wizją księdza Franciszka Blachnickiego, Zacząłem promować i zakładać wspólnoty oazowe wszędzie tam, gdzie byłem. I wraz z zaangażowaniem w tym ruchu dokonywał się dalszy mój wzrost, poznawanie Biblii. Z drugiej strony niezrozumienie ze strony oficjalnych struktur Kościoła katolickiego, ze strony przełożonych, którzy moje zaangażowanie traktowali jako marginalne, dla nich nieistotne. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że nie jestem dalej w stanie pogodzić tych dwóch rzeczywistości. Mojego zrozumienia Biblii, poznania Jezusa Chrystusa, poznania Boga żywego, tego, czym jest Kościół, połączenia i pogodzenia z tym, w czym funkcjonowałem dotychczas, czyli z Kościołem hierarchicznym, z całą aktywnością Kościoła katolickiego, tego tradycyjnego. Złożyłem oświadczenie o wystąpieniu z Kościoła katolickiego. Zacząłem życie od nowa. Wiedziałem, że potrzebuję społeczności, wspólnoty, ponieważ dotychczasowe otoczenie nie zrozumiało mojej decyzji i większość, zdecydowana większość ludzi mnie opuściła. Trafiłem do wspólnoty, gdzie poznałem późniejszą moją żonę. Po 3 latach pobraliśmy się. Po następnych 3 latach urodziła nam się pierwsza córka. A więc małżeństwo, życie rodzinne, a w międzyczasie znowu proces swego rodzaju resocjalizacji, przystosowania do życia właśnie w małżeństwie, w rodzinie, poszukiwanie pracy i utrzymywanie rodziny. Kiedy pojawiły się dzieci, nowe doświadczenia związane z edukacją, najpierw szkoła powszechna, później szkoła prywatna, w końcu edukacja domowa, która dla nas akurat wydała się najbardziej odpowiednią formą. Z czasem zaczęło odnawiać się w mojej świadomości i coraz bardziej dochodzić do głosu to, co przewijało się od samego początku, można powiedzieć, od czasów młodzieńczych, czyli świadomość o znaczeniu dla każdego z nas, czym jest naród i czym jest ojczyzna.
I to właśnie charakteryzuje dzisiaj moje obecne zaangażowanie. Przekonanie o potrzebie tworzenia ruchu społecznego chrześcijan biblijnie wierzących. Dzisiaj ze wzmożoną świadomością dociera do mnie prawda o fundamentalnym znaczeniu Biblii w każdej dziedzinie naszego życia. W Biblii, moim zdaniem, znajdujemy odpowiedź na każde pytanie, które pojawia się w naszym życiu. W Biblii znajduje się odpowiedź na wszystkie nasze problemy. Podsumowując, jeszcze raz chciałem powiedzieć, że jestem niezmiernie wdzięczny Jezusowi Chrystusowi, że dał mi poznać siebie, jakim jest, że jest Bogiem żywym, zainteresowany moim życiem, że dał mi czytać Biblię ze zrozumieniem i wyciągnąć z niej właściwe wnioski dla swojego życia, że wyprowadził mnie na drogę prostą, daje mi podążać za sobą i realizować Jego plan w moim życiu. I tego życzę każdemu z was, żeby mógł podążać za Nim, żeby kiedyś z Nim spotkać się i przebywać na wieki razem w Jego Królestwie. Niech was Bóg błogosławi.